Nowym typem okrętu podwodnego dla polskiej marynarki wojennej zostanie szwedzki A dwadzieścia sześć. Według słów ministra obrony narodowej pana Władysława Kosiniaka-Kamysza była to jedyna oferta, która w pełni spełniała polskie wymagania. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Szymuss i zapraszam na kolejny materiał poświęcony Wojsku Polskiemu. Należy tutaj podkreślić, że na ten moment wybrano po prostu stronę szwedzką jako jednego z oferentów, z którym będą następnie prowadzone dalsze rozmowy. Niemniej rząd zakłada, że jeszcze w tym roku zostanie podpisana umowa regulująca kwestie współpracy przemysłowej, w tym zakup przez Szwedów między innymi polskiego projektu okrętu ratowniczego. Zapewne będzie ona też dotyczyła kwestii związanych ze szkoleniem polskich podwodniaków. Natomiast kontrakt dotyczący bezpośredniego zamówienia na okręty ma być podpisany w drugim kwartale przyszłego roku. Dostawy mają się odbyć począwszy od dwa tysiące trzydziestego roku. Jednostki będą jednak wyprodukowane we szwedzkich stoczniach, chociaż przy kooperacji z polskim przemysłem. Transfer technologii natomiast ma dotyczyć przede wszystkim zdolności do późniejszego utrzymania i remontowania jednostek, w tym możliwość wykonania tak zwanego midlife upgrade, czyli modernizacji w połowie życia jednostek. Wspomniano również o tak zwanych zdolnościach pomostowych, powiązanych z jednej strony z treningiem załóg przed przejściem na docelowe jednostki, ale także de facto służyć w polskiej marynarce wojennej jako okręt podwodny do czasu otrzymania docelowych jednostek. I tutaj dochodzimy do bardzo ciekawej kwestii. Mianowicie dużo wskazuje, że będą to okręty A dziewiętnaście bezpośrednio poprzedzające typ A dwadzieścia sześć, a nie starszy A siedemnaście. W trakcie konferencji powiedziano bowiem, że przekazana nam pomostowo jednostka ma być na tyle nowoczesna, że umożliwi bezproblemowe szkolenie podwodniaków na docelowe okręty. A A dziewiętnaście przechodzą właśnie proces modernizacji w ramach tak zwanego midlife upgrade, gdzie otrzymują między innymi nowej generacji napęd niezależny od powietrza oraz wyposażenie bardzo zbliżone do tego, jakie ma trafić docelowo na A dwadzieścia sześć. Koszty pozyskania trzech nowych okrętów podwodnych mają wynieść ponad dziesięć miliardów złotych, ale co ciekawe, nie zdecydowano się tutaj na użycie europejskiego mechanizmu finansowania SAFE. W zamian za to środki mają być uzyskane przez przenoszenie pieniędzy z innych programów wraz z uruchamianiem i zdobywaniem kolejnych europejskich funduszy na cele obronne. Przy czym o te środki ma już starać się bezpośrednio minister obrony narodowej. Co do samych okrętów typu A dwadzieścia sześć, to warto przed ich prezentacją przyjrzeć się ich historii, która jest dosyć ciekawa, ale też zagmatwana. Pierwotnie w dwa tysiące dziesiątym roku Szwedzi zakładali bowiem pozyskanie nowych jednostek, które zastąpiłyby ostatnie dwa używane okręty typu Södermanland, a więc zmodernizowane okręty typu A siedemnaście, wyposażone dodatkowo w napęd niezależny od powietrza, taki sam jak na A dziewiętnaście.
Pierwotnie zakładano dostawy w latach dwa tysiące osiemnastym do dwa tysiące dziewiętnastego, zaś po dwa tysiące dwudziestym roku zamówienie kolejnych jednostek jako następców A dziewiętnaście Gotland. Problemem jednak był fakt, że szwedzka stocznia Kockums, która wcześniej produkowała okręty podwodne, została sprzedana firmie ThyssenKrupp Marine Systems. Ta, nazwijmy to wprost, bardzo niechętna potencjalnej konkurencji, ale też pragnąca zdobyć zamówienia w szwedzkiej marynarce wojennej, utrudniała jak tylko mogła cały program, między innymi nie zgadzając się na potencjalne finansowanie przez państwa trzecie, które byłyby zainteresowane dołączeniem do całego programu. Stąd też szwedzka Agencja Zamówień Obronnych zleciła wykonanie nowego projektu firmie Saab. A ta po prostu zdecydowała się najzwyczajniej wykupywać kolejnych pracowników firmy Kockums, do tego stopnia, że w końcu ThyssenKrupp po prostu odsprzedał Szwedom z powrotem stocznię. Doszło do tego w dwa tysiące czternastym roku, a w dwa tysiące piętnastym złożono pierwsze kontrakty nie tylko na opracowanie nowego typu okrętu, ale też przeprowadzenie gruntownej modernizacji dotychczas używanych okrętów typu A dziewiętnaście Gotland. Dwie z trzech jednostek miały otrzymać między innymi nowej generacji napęd niezależny od powietrza, ale też systemy, które miały być później użytkowane na dwóch nowych jednostkach typu A dwadzieścia sześć, znanego w Szwecji również jako Blekinge. Pierwotnie oba okręty miały trafić do służby odpowiednio w dwa tysiące dwudziestym drugim i dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Natomiast niestety projekt zaczął być trapiony problemami i obsuwami natury technicznej i finansowej. W dwa tysiące dziewiętnastym roku terminarz dostaw został przesunięty na dwa tysiące dwudziesty czwarty i dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Z kolei w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku doszło do kolejnej renegocjacji między Agencją Zamówień Obronnych a firmą Saab i tym razem jednostki miały trafić kolejno w dwa tysiące dwudziestym siódmym oraz dwa tysiące dwudziestym ósmym roku, przy czym rzecz jasna koszty dalej rosły. A jedną z przyczyn były także bardzo wyśrubowane wymagania szwedzkiej marynarki wojennej, które z czasem potrafiły rosnąć. W październiku tego roku doszło do podpisania, zdaje się, ostatecznej umowy. Kontrakt na zaprojektowanie, a następnie wyprodukowanie dwóch jednostek ma się zamknąć w kwocie dwudziestu pięciu miliardów szwedzkich koron. To jest około dziewięć miliardów sześćset milionów złotych. Dostawy jednostek mają nastąpić w dwa tysiące trzydziestym pierwszym oraz dwa tysiące trzydziestym trzecim roku. W międzyczasie Saab starał się o znalezienie potencjalnych klientów eksportowych. A oprócz polskiego programu Orka startowali również w holenderskim programie też o nazwie Orka, ale też próbowali walczyć o zamówienia między innymi o kontrakty w Kanadzie, Australii oraz Norwegii. Szwedzi cały czas też się starają o zamówienie ze strony Greków w ramach pozyskiwania następców okrętów typu dwieście dziewięć. Same okręty A dwadzieścia sześć Blekinge to bardzo nowoczesne jednostki podwodne zaprojektowane zgodnie z najnowszymi osiągnięciami technologii dwudziestego pierwszego wieku. Zaprojektowano jednak nie tylko do walki na głównym akwenie dla Szwedów, jakim jest Bałtyk, ale też do bycia jednostkami zdolnymi do operowania na wodach oceanicznych. W tym celu okręt będzie dysponował najnowszej generacji napędem Stirlinga zapewniającym zdolność do pływania bez używania akumulatorów przez naprawdę długi czas, bo do osiemnastu dni. Najnowszy napęd firmy Kockums Mark pięć V cztery dwieście siedemdziesiąt pięć R stanowi rozwinięcie poprzednich rozwiązań, zastosowanych bardzo skutecznie między innymi na typie A dziewiętnaście Gotland, notabene zbudowanym do działań na Bałtyku, ale który też również okazał się być niezwykle skuteczny na większych i otwartych akwenach. Napęd ten jest tak zwanym silnikiem spalinowym, ale z zewnętrzną komorą spalania. Paliwo okrętowe jest spalane w specjalnej komorze w obecności ciekłego tlenu, który jest magazynowany na okręcie w specjalnych zbiornikach kriogenicznych. Uzyskiwane w ten sposób ciepło podgrzewa gaz roboczy, jakim jest azot. Ten pracuje w tak zwanym obiegu zamkniętym, co powoduje znaczne zwiększenie wydajności całego silnika. Nadmiar ciepła jest odprowadzany do tak zwanego regeneratora, gdzie z kolei jest on dalej przekazywany z powrotem do zbiornika z wychłodzonym gazem. Spaliny dzięki specjalnemu systemowi zaworów ulokowanych w kadłubie można odprowadzać nawet przy zanurzeniu na głębokości do dwustu metrów. Zestaw czterech takich silników będzie mógł być użyty tak do ładowania akumulatorów w trakcie zanurzenia, ale też i do bezpośredniego napędzania okrętu. Przy czym jednostki mają mieć zdolność do przebywania pod wodą na napędzie niezależnym od powietrza do osiemnastu dni, to jest cztery dni więcej względem poprzedniej generacji A dziewiętnaście. Napęd ten charakteryzuje się bardzo dobrym wyciszeniem, ale też zadbano o wyciszenie pozostałych elementów, w tym dwóch generatorów spalinowo-elektrycznych firmy M T U, jak i również elementów przekładni, wału napędowego i samej śruby. Dzięki odpowiedniemu kształtowi i ilości łopat ma ona redukować zjawisko tak zwanej kawitacji. Z kolei specjalnie i nietypowo kształtowany kiosk ma redukować ryzyko odbicia fal radarowych w trakcie wynurzenia. Uzbrojenie jednostek ma się składać z czterech wyrzutni kaliber pięćset trzydzieści trzy milimetry uzupełnianych przez dwie mniejsze czterystu milimetrowe. Mogą one wystrzeliwać szereg torped, jak i również stawiać miny. Dodatkowo unikalnym dla A dwadzieścia sześć rozwiązaniem jest ulokowanie pomiędzy wyrzutniami, wyrzutniami śluzy przeznaczonej dla nurków. Ma ona również umożliwić w przyszłości wypuszczanie z pokładu okrętu bezzałogowców. Można jej również użyć do ewakuacji załogi w razie potrzeby. W przyszłości Szwedzi planują również dozbrojenie jednostek w pociski manewrujące wywodzące się z norweskich przeciwokrętowych pocisków N S M. Ale też najprawdopodobniej dużo wskazuje, że Szwedzi dołączą do programu naddźwiękowego pocisku przeciwokrętowego manewrującego trzy S M Tyrfing, jaki to rozpoczęli Niemcy wspólnie z Norwegami. Wspomniano też o możliwości wystrzeliwania pocisków manewrujących dalekiego zasięgu, takich jak amerykański Tomahawk. Chociaż oczywiście będzie to uzależnione od decyzji klienta, ale też i najprawdopodobniej zgody Amerykanów. Kadłub jednostki ma długość sześćdziesiąt sześć metrów i szerokość sześć przecinek siedemdziesiąt pięć metra. Wypiera on tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć ton na powierzchni i dwa tysiące sto ton w zanurzeniu. Maksymalna prędkość na powierzchni wynosi dwanaście węzłów, a w zanurzeniu ponad dwadzieścia. Autonomiczność wynosi czterdzieści pięć dni. Załoga w zależności od potrzeby mieści się między siedemnastu a dwudziestu sześciu marynarzy. Z dodatkowym personelem, na przykład członkami sił specjalnych, wzrasta do trzydziestu pięciu. Systemy elektroniczne składają się z europejskich systemów, między innymi firm Atlas Elektronik, która odpowiada między innymi za sonar kadłubowy, Kongsberg odpowiadający między innymi za sonar służący do wykrywania min i nawigowania, zaś francuski Sagem jest dostawcą masztu z optoelektroniką. Cały okręt charakteryzuje się nowoczesną, modułową konstrukcją, a więc poszczególne przedziały są ulokowane w osobnych częściach, które następnie można konfigurować. Kadłub w, nazwijmy to, szwedzkiej konfiguracji Blekinge jest najbardziej typową i nazwijmy to średnią opcją, ale możliwe jest także zamówienie jednostki zarówno bardziej kompaktowej, jak i również z wydłużonym kadłubem. Szwedzi ogłosili również plany opracowania modułów, w których można by umieścić pionowe wyrzutnie dla na przykład pocisków przeciwokrętowych czy pocisków manewrujących. Natomiast wszystko wskazuje, że do Polski trafią okręty w identycznej konfiguracji jak dla marynarki wojennej Szwecji. Wskazuje na to jeden zasadniczy fakt, mianowicie terminarz dostaw, bowiem pierwsza polska jednostka ma trafić do nas w dwa tysiące trzydziestym roku, podczas gdy ta dla Szwedów w dwa tysiące trzydziestym trzydziestym pierwszym. Stąd też wszystko wskazuje, że Szwedzi po prostu zdecydowali się odsprzedać pierwszą jednostkę budowaną pierwotnie dla siebie. Nie jest bowiem raczej fizycznie możliwe, nawet gdyby podpisano kontrakt już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, by Szwedzi zdążyli w tempie de facto szybszym niż zakładają dostawy dla nich, zbudować jednostkę dla nas. Jak wcześniej wspominałem, w ramach oferty Szwedzi przekażą nam swój okręt typu A dziewiętnaście, który będzie służył do szkolenia, a później jako pomost do czasu wprowadzenia docelowej jednostki. Wszystko wskazuje, że będzie to któraś z dwóch jednostek, która, które przeszły ostatnio poważną modernizację, a więc Gotland lub Uppland. Świadczyć o tym mogą słowa, że jednostki pomostowe mają wyszkolić podwodniaków na docelowe okręty w jak największym stopniu. A to by oznaczało konieczność posiadania tożsamych systemów, jakie mają trafić na A dwadzieścia sześć. A tak się stało w wypadku tych dwóch okrętów po przeprowadzeniu Midlife Upgrade. Warto dodać, że w ramach kontraktu Szwedzi zobowiązali się także do zakupów w Polsce.
Wspominałem wcześniej, że nabędą pojedynczy okręt ratowniczy projektu Ratownik, gdzie obecnie pierwsza jednostka tego typu jest budowana dla polskiej marynarki wojennej. Ponadto Szwedzi zakupią również partię przenośnych wyrzutni pocisków przeciwlotniczych bardzo krótkiego zasięgu Piorun. Co do transferu technologii, to wiemy, że okręty powstaną we szwedzkich stoczniach. Nie znamy póki co kwestii dotyczącej współpracy z polskim przemysłem, jeśli chodzi o dostawy komponentów czy też produkcję części sekcji. Natomiast Szwedzi mają nam zapewnić zdolności do wykonywania przez polskie stocznie napraw oraz głębokiej modernizacji tych jednostek. Co do samych okrętów typu A dwadzieścia sześć, to bez wątpienia spośród wszystkich należały one do tych, które najlepiej nadają się do działań na Bałtyku, zaraz obok typu U dwieście dwanaście N F S proponowanego przez Włochów. Można śmiało założyć, że w porównaniu z, no mimo wszystko nadal niemieckim typem U dwieście dwanaście dysponują również o wiele lepszym wyciszeniem. Sami Niemcy w wypadku okrętów typu U dwieście dwanaście A narzekali, że nie wypełniają one założonych dla siebie parametrów technicznych w tym zakresie. Dysponują też sprawdzoną technologią napędu niezależnego od powietrza, także prostszą i tańszą w utrzymaniu od niemieckiego rozwiązania opartego na pa- ogniwach paliwowych. W wypadku szwedzkiego rozwiązania owszem, nadal mamy zbiorniki kriogeniczne z tlenem, ale nie dochodzi do tego wodór, jak ma to miejsce w wypadku niemieckiego rozwiązania. A tankowanie i przechowywanie wodoru na pokładzie jednostek podwodnych jest nie tyle skomplikowane, ale też potencjalnie bardzo niebezpieczne. Natomiast mamy do czynienia z jednostką, która jest dopiero co opracowana, chociaż już jest w trakcie dosyć zaawansowanej produkcji. Szwedzi dysponują już częścią modułów gotowych dla pierwszej, ale też i drugiej jednostki, w przeciwieństwie do niemieckiego U dwieście dwanaście Common Design, który jest na dosyć wczesnym etapie, czy koreańskiego H D S dwa tysiące trzysta, który póki co jeszcze nie istnieje. Natomiast jest to typ dopiero wchodzący do służby, pod tym względem wypadałby więc gorzej w porównaniu ze Scorpène Evolve, czy zwłaszcza włoskim U dwieście dwanaście N F S. W przeciwieństwie jednak do francuskiego okrętu dysponuje napędem niezależnym od powietrza. Jak wspominałem, y, wcześniej, jest to rozwiązanie prostsze i tańsze w utrzymaniu niż ogniwa paliwowe na włoskich U dwieście dwanaście. Do tego dodajmy jeszcze kwestie związane z pomostowymi zdolnościami, których niewielu z oferentów mogło nam zapewnić. Choć tutaj bez wątpienia najlepiej wypadaliby Włosi, gdzie U dwieście dwanaście N F S jest po prostu zmodyfikowaną, nieco wydłużoną wersją typu U dwieście dwanaście A, gdzie można by się starać o wypożyczenie takiej jednostki, jeśli nawet nie od Włochów, to od Niemców. Oczywiście, ponieważ jest to projekt nadal będący w fazie budowy i w fazie rozwoju, tutaj wypada nieco bladziej w porównaniu z ofertą włoską czy francuską, porównywalnie z niemiecką, a nawet nieco lepiej z racji zaawansowania stopnia budowy.
Nie będę tutaj liczył hiszpańskiego S osiemdziesiąt plus z racji na problematyczną historię tego typu, czy koreańskich K S S trzy, które również nam oferowano, ponieważ są to okręty o wiele za duże jak na Bałtyk i zbyt drogie w pozyskaniu i eksploatacji. Istnieją więc ryzyka związane z poślizgami oraz zwiększeniem kosztów pozyskania nowych jednostek, choć zdaje się, że najgorsze mamy już za sobą i Szwedzi w końcu wyszli na prostą. Choć tutaj to ryzyko byłoby najmniejsze w wypadku oferty włoskiej oraz francuskiej. Oczywiście dochodzi kwestia braku budowy tych jednostek w Polsce, ale bądźmy szczerzy, można się było tego spodziewać już od dawna. Niemniej cieszy się skupienie na tym, aby pozyskać technologie umożliwiające późniejsze utrzymanie jednostek w pełni samodzielnie. Dodatkowo będą to jednostki użytkowane przez Szwedów, tak więc mamy blisko siebie użytkownika, co do którego będzie można w cudzysłowie zajrzeć i ewentualnie skorzystać z jego baz, czy też infrastruktury portowej i stoczniowej, co było też na plus ofert włoskiej, niemieckiej, a było kompletną piętą achillesową oferty francuskiej oraz koreańskiej. Dużym plusem typu A dwadzieścia sześć jest deklarowana przez Szwedów zdolność tych okrętów do potencjalnego przenoszenia pocisków manewrujących i wystrzeliwania ich również przez wyrzutnie torpedowe. A to byłoby z kolei dużym, dużą słabością U dwieście dwanaście N F S, który obok szwedzkiej jednostki był jednym z dwóch typów najlepiej nadających się do działań na Bałtyku. Podsumowując, w rezultacie kontraktu ze Szwedami otrzymamy ostatecznie bardzo nowoczesne jednostki, budowane nie tylko do działań do Bałtyku, ale także do działania poza nim, nawet na akwenach oceanicznych. Jednostki typu A dwadzieścia sześć na pewno będą gwarantować znany z okrętów typu Gotland bardzo wysoki stopień wyciszenia, dający im zdolność do skrytego działania. Ponadto będą one dysponować chyba na tę chwilę najlepszym rozwiązaniem, jeśli chodzi o napęd niezależny od powietrza. W każdym razie najbardziej optymalnym, biorąc pod uwagę skuteczność oraz koszty jego utrzymania i pozyskania. Na pewno pod wieloma względami jest prostsze od niemieckiego rozwiązania opartego na ogniwach paliwowych, wymagających utrzymania na pokładzie okrętu zapasu wodoru. I chociaż nadal istnieje pewna niepewność odnośnie terminarza i ostatecznych kosztów, to tutaj duże nadzieje daje fakt, że sami Szwedzi zdają się już być pewni co do utrzymania obecnego terminarza oraz zakładanego kosztorysu. Dodatkowo dochodzą jeszcze korzyści dla polskiego przemysłu w formie zamówienia przez Szwedów polskiego okrętu ratowniczego, ale także rakiet przeciwlotniczych Piorun. Chociaż może nieco niepokoić fakt, że zdecydowano się zrezygnować z mechanizmu SAFE w celu finansowania całego przedsięwzięcia. Chociaż może to być nadrobione poprzez uzyskanie środków unijnych na inne programy. Największym znakiem zapytania pozostaje zdolność do rażenia celów naziemnych, zwłaszcza wykorzystania pocisków manewrujących, gdzie raczej będzie to zdolność dostępna dopiero wraz z opracowaniem nowej generacji tychże, między innymi na bazie norweskich pocisków N S M.
Najważniejszy jest jednak fakt, że polskie siły podwodne w końcu mają zagwarantowaną przyszłość. Tym bardziej, że w dniu ogłoszenia partnera w ramach programu Orka doszło do awarii na pokładzie O R P Orzeł. Ja na koniec tradycyjnie zapraszam Was do ocen, komentarzy, dyskusji na moim kanale. Jesteś nowy? Serdecznie zapraszam Cię do subskrypcji oraz kliknięcia przycisku notyfikacji znajdującego się pod filmikiem, abyś był na bieżąco informowany o nowych materiałach na kanale. Koniec transmisji.